No i siemaneczko, ja już w drodze na kolejną wyprawę, czekam na prom. Na drugiej stronie zabieramy szwagra i lecimy robić te ładnie przeorane pola. Zobaczymy, co tam dzisiaj wyskoczy ciekawego. Do usłyszenia przy pierwszym sygnale. Narka. No i pierwszy fant, taki guziczek. Być może nawet srebrny.
No i dobra, miał być pierwszy sygnał nagrany, to będzie kawałek puszki. To jest fajny sygnał, podwójne uderzenie jak na monetkę pięćdziesiąt pięć I D. Fajnie w słuchawkach brzmi. No i jest monetka. <laughs> pięć fenoli. Możecie uwierzyć albo nie, ale trzydzieści sekund temu szwagier mi krzyczał, że też ma pięć fenoli.
I dyszka Adolfowa. No i chwilę później piąteczka złoto Weimaru. trzydziesty szósty rok. I piąteczka, Trzecia Rzesza.
No, mimo tego drucika teraz to zapowiada się dobrze. Szwagier tam po pięciu, dziesięciu minutach krzyczy mi, że znowu ma monetkę. Także fajnie, fajnie. No. I jedyneczka. Jeden fenik.
I dyszka Adolfowa. I jedyneczka.
I jeden złoty z siedemdziesiątego siódmego. Pozdrawiamy. I bardzo głęboko słaby sygnał, takie coś wyskakuje. Wygląda to na stary jakiś zawias.
I jedyneczka Adolfowa. I dyszka, Trzecia Rzesza.
I denko tu łuski myśliwskiej. Oj, taka porcelanka na oko.
I ósma sztuka, piąteczka. Trzecia Rzesza. I jeden fenolek. Adolfowy.
Ale mam tu sygnał potężny. siedemdziesiąt sześć na wierzchu. Co jest? O, łuseczka. Raczej denko. I kolejny mocny sygnał. No niestety. Kawałek jakiejś blaszeczki.
I pięćdziesiątka P R L. No i trafił się chyba jakiś uchwyt malutki od szufladki.
I taka główeczka od małego naparsteczka. No i takie kółeczko ciekawe.
I dupeczka od myśliwskiej. I dyszka z P R L-u. siedemdziesiąty pierwszy rok.
Ładny sygnał wykopany. Jest coś podobnego do monety. Ale co to? He, ciekawe. No i okazuje się, że to sreberko. Jakieś spalone. Tutaj gdzieś wyskakiwały, że tam pewno jakieś feningi będą. O, tutaj. Ale co dokładnie, to nie mam pojęcia. No ciekawe, tu jakiś orzeł jeszcze przelatuje. Trzeba będzie doczyścić, zobaczyć.
I taka malutka pokrywka od fajeczki.
I wypadła z dołka łuseczka. W sumie dupka od myśliwskiej, dwunastka.
No i proszę, guziczek nam się trafił. Pierwszy dzisiaj. No, prawdopodobnie bez niczego. I jeden fenolek z woroną.
No i patrzcie, coś tu na wierzchu leży, ale chyba guziczek będzie. No jest. Mały guziczek. I prusaczek, dziesięć fenoli.
No i patrzcie, jest albo to klameczka, albo jakaś korba do maszynki do mięsa. No, chyba kolejna jedynka. Ta.
I taki kawał lampy naftowej wyszedł. No i kawałek dalej pokrętło od tej lampy.
I malutka zajechana plomba. O, dawno nie było żaglowca ze Szczecina.
No i dzień zrobiony jest sreberko. Jeden silver groszek. Elegancko. I dyszka złoto Weimaru. dwudziesty czwarty rok. Mennica F.
I taki kapselek z napisami, ale rozczytać się za bardzo nie mogę. Nie ma czasu na to. Lecimy dalej. No i harmonika też się odnalazła dzisiaj.
I groszek z Wehrmachtu się trafił. I obok groszka jeden fenol. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok. Prusaczek.
No i trafiła się przypineczka jakaś. Zaraz oczyszczę, zobaczę, co to jest. No i tak to wstępnie wygląda.
Nie mam pojęcia co to. Czy to P R L, czy coś starszego. No ale jakiś biegacz tutaj. Jak widać.
I dziesięć groszy P R L. Zżarta dyszka Adolfowa.
I proszę Państwa, jest monetka. Tylko co to jest? Sreberko cienkie będzie jakieś chyba. No i cały guziczek pruski urzędniczy.
Jest przypinka W H W z serii Toporki. Elegancko. I trzy fenolki pruskie, tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi. Ale ładny stan. No i trafiła się jakaś stara monetka. Już nie do przeczytania, ale ktoś kiedyś z niej zrobił guzik. Ma tutaj dwie dziurki. No trudno, lecimy dalej.
I kawałeczek jakiegoś zdobienia.
I kawałek harmoszki. I piąteczka Weimar. Ale strasznie zarośnięta. No i jest jakiś ładny guziczek. Trochę wycieruch. Jakiś tutaj orzeł z kotwicą. Elegancko.
I kolejny guziczek, ale strasznie obrośnięty. Ciężko cokolwiek zobaczyć.
Patrzcie, jaki janczar się trafił. Konkretny. I kawałek sztućca ze swastyką.
Dobra, kończymy na dzisiaj ten piękny dzień. Do następnego. I króciutkie podsumowanie tych lepszych rzeczy od góry lewej strony. Kółeczko, ja takie kółeczka zatrzymuję, bo być może jest to konina. Być może coś starszego, jakieś zdobionko, kawałek naparstka. Odznaka radziecka. Jakiś taki biegacz z dwójką na górze.
Monetki, feningi adolfowe, piątka i trzy jedynki. Tutaj guziczek pruski urzędniczy wyskoczył i cywilny, oba kompletne. Jeden złoty i dwie monety. Tutaj też się zastanawiałem dosyć długo, co to za monetki będą, ale po średnicy ta będzie pół srebrnego grosza, jedna druga, a ta spalona bodajże dwa Neue Groschen, dwadzieścia feningów, Królestwo Saksonii. Dobra, zobaczymy, co nasz szwagier natargał, bo z tego co widziałem, to częściej kopał. Do następnego.
No i szybkie podsumowanko. Trzy P R L-ki wyszły. Mnóstwo Adolfów. Jedno sreberko, silver groszek. Tutaj jakiś no name. Trzy fajne guziczki. Ten wydaje mi się, że będzie srebrny. I W H W. To było na tyle. Wypad jak najbardziej zaliczony. No co, do następnego. Narka.